Mnie osobiście tęskni się za złotą jesienią, słoneczną i ciepełkiem. Ale mamy to, co mamy, proszę Państwa. Nie da rady. Trzeba zaakceptować naturę. I żadnego pstryczka nie będziemy zakładać. A według instrukcji zielonych dupków, bo nie da rady. I nawet gdybyśmy oddali wszystkie pieniądze dupkom, oni i tak takiego pstryczka nie zrobią. I nie będą mogli wyregulować klimatu. <laughs> Klimat sam się reguluje, sam się układa bez naszej, e, naszego wpływu. My tylko, tak jak już to wiele razy podkreślałem, zajmijmy się ochroną środowiska. To jest bardzo ważne. A pogodę mamy tej jesieni taką, jaką mamy. Jest wyjątkowa zimna jesień i deszczowa, i mokra. I będzie długa, bo będzie trwała aż do zimy. Ale zaczęła się jeszcze latem. Pozdrawiam. <laughs> Witając się <laughs> kolejny raz, no bo ja tradycji trzeba, tradycję trzeba zachować. Pozdrawiając wszystkich, mam, zrobię małą dygresję <laughs> odnośnie pogody. Nie pada, ale ma padać i będzie, jest bardzo chłodno. Jest już od długiego czasu bardzo chłodno, od, e, dokładnie od siódmego września, czyli jeszcze latem się zaczęło chłodno i jest chłodno teraz wczesną jesienią. A oni ani słowa o tym wyjątkowym chłodzie. Jak wcześniej latem, co jest normalne, mówili o upałach, a tych upałów wcale nie było za dużo. Wiem coś o tym, mam statystykę moją, więc teraz nic nie, mowi, nie mówią o tym zimnie. Nic kompletnie. I to właśnie mnie zastanawia. Pozdrawiam, bo nadjeżdża moje metro. I nie dajcie się ściemie. No tak. I jeszcze niedawno siedziałem tam na łące, a dzisiaj jestem na hali na basenie. Ale dobrze, że jest. Jest super, bo przy tej pogodzie to albo w barze, albo na basenie. Ale lepiej na basenie. What else? <laughs> No ale w kawiarni przy tej pogodzie bycie to też ma swoje dobre strony. Przy gorącej kawie, a w dodatku bum bum, to jest coś. Bo pogoda bez zmian. Pada i jest zimno jak w listopadzie. <laughs> Hey everybody. <laughs> Z tematu pogodowego przechodzę na poważniejszy temat cen, bo właśnie zrobiłem zakupy. Małe, maleńkie zakupy zrobiłem w moich delikatesach, <laughs> na które mnie stać u Hofera. I słuchajcie, liczyłem, że wydam maksymalnie dziewięć euro dziesięć, a wydałem dziewiętnaście. Niesamowite. A dupki uparcie twierdzą, że inflacja spada i ludzi tak bałamucą. Ja wysłuchałem poważnej audycji poważnych ekonomistów, których oczywiście nie prezentują w ścieku, dlatego żeby otworzyli mózgi ludziom, tym, którzy za bardzo z matematyką są na bakier. No i dali sobie sprać mózgi podczas pandemii i wcześniej, i podczas wyborów, i tak dalej, i tak dalej. Więc na tą inflację składa się też i cena ropy, benzyny. No więc ona spadła rzeczywiście, ale to ci, którzy jeżdżą samochodami, nie czują. Tyle płacą samo za litr, co płacili benzyny, natomiast to uderzyło w ogólny spadek inflacji. Natomiast to, co wkładasz do koszyka, jest dwa do trzech razy droższe niż dwa, trzy, cztery lata temu. A więc jak inflacja spada? Dla mnie nie spada, dla przeciętnego człowieka nie spada, tylko jest ciągle bardzo drogo. A dupki chcą jeszcze więcej od nas podatków. Nie będę się rozgadywał, bo czeka na mnie kola bum bum. I tym świetnym akcentem <laughs> coli bum bum pozdrawiam. I nie dajcie się ściemie. I już po powrocie do domu w kuchni dojrzałem takie różne naczynia, gotując obiad. Proszę bardzo. I, mo, i mimo wszystko, że nie ma to nic do czynienia z polityką, <laughs> to włączenie, ale z pogodą jak najbardziej, bo pogoda jest barowa. Postanowiłem się napić balsamu, który dostałem w prezencie od e, przyjaciół z południa Polski. <laughs> A więc prosto everybody.
To jest taki mikroskopijny kieliszeczek i jest bardzo dobry ten balsam. Pomaga, wzmaga krążenie krwi i pomaga na zimno. Bo u mnie w domu jest dosyć chłodno, bo mam uchylone okno, bo lubię świeże powietrze. I tym razem pozdrawiam wszystkich a, tym pogodowo-politycznym linkiem. Pozdrawiam.